Lata 80. zaczynały się pierwsze objawy graffiti w Paryżu i jako ten młoda osoba bardzo mnie to interesowało. I sobie powiedziałam, że dlaczego ludzie tego nie widzą jak sztukę? Na początku nawet nie było krytyków sztuki na ten temat, nie było żadnych książek, opisów. Dużo było książek z zdjęciami. To było zawsze bardzo, bardzo interesujące, że i ta cała kultura tak się, tak wszyscy wiedzieli, co się dzieje w Nowym Jorku, co się dzieje w Londynie, ale mało opisów i zaczęłam pisać na ten temat, no bo tutaj artyści, to wszystko, co tu się wszystko dzieje. No i a potem się okazało, że w muzeach mało tej sztuki jest. No to jakoś trzeba też było coś zrobić, no to zostałam komisarem <laughs> sztuki i tak się wszystko zaczęło. I 2 lata temu merostwo w Paryżu mają tą wielką salę sztuki, robią wystawy piękne i jakoś chcieli... To jest skomplikowane dla merostwa, bo jest cała ta część, że love and hate, tak jakby się po angielsku mówiło, że dużo ludzi mówi, że to jest sztuka, a inni mówią, że to jest po prostu nie do zobaczenia, że trzeba wszystko zawsze, że to jest wandalizm, nie wiem jak się mówi po polsku, ale i jest to wielki problem. Ale nasze merostwo chciało bardzo zrobić. I Paryż ma tą historię. Już na początku nawet chcieliśmy 40 lat tej sztuki tutaj opisać i okazało się, że musimy nawet trochę wcześniej zacząć mówić, bo były objawy jakieś, no, mai 68, lat 68 tutaj bardzo ważny i dużo rzeczy się na ulicy działo. Nie wiedzieli, ja nawet nie byłam urodzona, ale ludzie nie wiedzieli, że to potem będzie coś innego. I w końcu doszliśmy do tego, żeby zrobić taką wystawę. 60 lat tej sztuki, street art teraz się nazywa, ale to jest nowe nazwisko na cały ten, nie wiem, jakby można powiedzieć, cała to już nawet nie są strony historii sztuki, tylko cały chapter. I bardzo było interesujące spróbować zrozumieć, dlaczego w Paryżu jest coś specjalnego. Nie jest to ta sama forma sztuki jak w Nowym Jorku, jak w Londynie. I dlaczego ta historia jest ciągła. Bo jak zaczynam oglądać, to od lat 50. nawet, 50., 60., zaczęli artyści pracować na ulicy i mieć taką konwersację.
Nie z ulicą, ale z całym środowiskiem. I ulica nie jest tylko ładne miejsce, gdzie wszyscy mogą zobaczyć, tylko to jest, wszystko się zaczyna jakoś być bardzo profound, głębsze, każdy ma inne reasons. <laughs> Każdy ma inne powody, i inne inspiracje, ale zawsze Paryż był tą inspiracją dla artystów, którzy są tak różni. I w tej wystawie najtrudniejsze z wszystkich razem, <laughs> bo jest to duża wystawa, ale zawsze, zawsze brakuje tych miejsca. I jakoś spróbować zrobić taki fil conducteur, jak mówimy po francusku, jakoś tą historię, żeby ludzi interesować ci, którzy nie znają, ci, którzy bardzo dobrze znają i pokazać, jak Paryż jest inspiracją, ale też miejsce, gdzie ludzie z wszystkich z Stanów, z Europy, nawet z Azji przychodzą do Paryża i tego nie było od lat 50. już, tam z Montparnassem i tak dalej, to potem jakoś znikło. A w street arcie Paryż ma prawdziwą pozycję i prawdziwą historię ciągłą i bardzo, bardzo fajnie było jakoś spróbować to wszystko razem opowiadać. To jest, my tylko opowiadamy historię. To.
Jesteśmy dzisiaj na Merostwie Paryża w sali ekspozycji, która się nazywa Salle Saint-Jean, przed otwarciem wystawy 60 lat sztuki ulicznej w Paryżu. Wystawa się otwiera z dziełami z lat 60., gdzie w Paryżu było już dużo sztuki na ulicy, na przykład Jacques Villeglé, który od lat 60. zaczynał pisać takie pismo, które on nazywał socjopolityczne. Każda litera ma znaczące, charakterystyczne, takie jakieś, i to wszystko i było jego pismo. Jest to ostatnie dzieło, które zanim umarł w tym roku nam zrobił na wystawę. Jest to i otwieramy z tym dziełem, bo to jest piękny, piękny prezent, który nam zrobił. Jesteśmy teraz w instalacji młodego artysta Romain Froquet, który pracuje Już od wiele lat najpierw robił graffiti i pomału swoją indywidualność znalazł i robi bardzo oryginalne instalacje, które są coraz dalej od graffiti, ale zawsze jest ten gest, ta energia miasta i są to tak jakby litery, ale też tak jakby ulice, które by się widziały z nieba. Wszystko to razem i taka instalacja abstraktna, do której można wejść i tak sobie ludziom mówimy, że mogą nawet buty zdjąć i zostać w tej instalacji i jakoś tą sztukę inaczej widzieć i przeżywać. Inna instalacja tutaj w tej wystawie o sztuce ulicznej jest Philippe Bodlock, który kredą rysuje na ulicy i zostawia takie piękne, bardzo dużo detalami i bardzo opracowane dzieła, które oczywiście nie zostają bardzo długo na ulicy, bo to jest kreda, ale właśnie coś bardzo poetycznego jest w tym. I tutaj nam zrobił taką instalację kompletną, gdzie tą kredą rysował dużo, dużo rzeczy. Bardzo interesujące i detale są piękne i to pokazuje, jakie są różni artyści tą całą kulturę sztuki ulicznej inaczej. Każdy sobie coś tam wymyślił i inaczej to okazuje. 60 lat street artu w Paryżu to jest bardzo dużo różnych artystów, ale jeden z największych <laughs> artystów jest Banksy i przyjechał do Paryża parę lat temu i zostawił 8 dzieł, bardzo takich zaangażowanych i było ważne tutaj pokazać i po prostu pokazać ludziom, co było wtedy okazane i dlaczego zrobił tą całą instalację. I mamy też dzieło artysty tutaj, żeby ludzie trochę całą tą historię zobaczyli na nowo i widzieli, jak Paryż bardzo często był takim punktem atrakcji dla różnych artystów z całego świata. Mamy dzieła z lat też 80., które były na graffiti bardzo ważne w Paryżu. Na przykład André bardzo, bardzo dużo pisał na ulicy i robił ten taki personaż, ten charakter miał wszędzie, wszędzie. On mówi, że 150 tysięcy ich w Paryżu zrobił.
I to też było ważne pokazać, te lata 80., gdzie była ta eksplozja tej całej sztuki. W historii sztuce ulicznej jest bardzo ważne graffiti i w Paryżu było bardzo dużo interesujących artystów, którzy w latach 80. i 90. mieli ich własny styl, własne, tam niektórzy byli na ścianach, inni w metrze. Tak jak tutaj mamy artysta, który się nazywa Nasty, który robił w metrze bardzo dużo graffiti. No, jedna z gwiazd street artu jest Space Invader w Paryżu i zrobił ponad 1400 różnych invader na ulicach Paryża i po raz pierwszy zrobił dla tej wystawy mapę, gdzie wszystkie, które ma na ulicy, zrobił inventory tych invader. Ludzie będą mogli przyjść i jeden jest schowany gdzieś na wystawie, ale nie mogę powiedzieć gdzie.